Za nami szesnasta edycja regat kajakowych osób niepełnosprawnych nad Stawem Górnym w Pionkach. Udział w wydarzeniu wzięło stu osiemdziesięciu podopiecznych środowiskowych domów samopomocy i warsztatów terapii zajęciowej, a łącznie z opiekunami i wolontariuszami ponad trzysta osób.
Celem tego wydarzenia jest pokazanie, że niepełnosprawni to tak naprawdę ludzie, którzy mają takie same oczekiwania jak ludzie zdrowi. Lubią spędzać aktywnie czas, lubią przebywać z sobą i przede wszystkim takim głównym celem między innymi jest pokazanie tego, jak potężne, pozytywne emocje mieszkają w takich osobach, jak potrafią cieszyć się ze wszystkiego.
Pływanie w kajakach to tylko jedna z wielu atrakcji, które czekały na uczestników regat. Można było przepłynąć także żaglówką, porzucać lotkami do tarczy, wziąć udział w zajęciach prowadzonych przez pracowników Zespołu do Spraw Kozienickiego Parku Krajobrazowego oraz w potańcówce.
Także i na Omegach mamy nową ofertę, gdzie może wejść paru podopiecznych. Różnie to jest z tym wejściem na kajaki, prawda, bo oni różnie reagują. Po pływaniu mamy darta, czyli rzucanie lotkami do tarczy. Mamy zajęcia w parku krajobrazowym, różne mikroskopy, roślinki, a zatem być może stworzenie takiej okoliczności, gdzie, których nie mają oni na co dzień.
Impreza została objęta patronatem honorowym przez wojewodę mazowieckiego, starostę radomskiego i burmistrza Pionek.